Przy mniejszych głośnościach po prostu pierdział. O kur... E, dzisiaj zaczynamy e, wygłuszanie drzwi. Próba numer ileś tam. Mm, zabezpieczenie antykorozyjne drzwi y, już wyschło. Znaczy jeszcze troszkę się lepi, ale to nawet moim zdaniem lepiej, ponieważ y, to też lepiej się będzie nam trzymać mata do drzwi. Także no co, dzisiaj już zaczynamy wygłuszanie drzwi. Najpierw oczywiście zmyjemy ten stary klej, chociaż on już aż tak bardzo nie, się nie klei, ale chociaż jeszcze zobaczymy, bo być może akurat dobrze się będzie na tym kleju trzymać i nie, nie będziemy tego zmywać. Najpierw wygłuszymy sobie wnętrze drzwi, a później zakryjemy to. Także ja biorę się za cięcie pierwszych kawałków i kleimy, bo już się nie mogę doczekać, aż, aż posłucham, jak to chodzi. O, nie. Jeszcze zanim, to musimy to wygłuszyć. Kurde, będzie chrobotać. Coś od szyby mechanizm. No to mechanizm od szyby chrobocze. Dobra, tam później się zrobi. Najpierw to wygłuszymy. Jeszcze do przyklejania maty wykorzystamy sobie taki wałeczek, żeby lepiej yy, aplikować yy, matę, żeby po prostu lepiej ją docisnąć, bo palcami i tak nie dociśnie.
Ja jestem w ogóle ciekaw, czy mi starczy tej maty na wszystkie drzwi i półkę, bo się kontaktowałem, z tego co się kontaktowałem, to yy, zamówiłem dwie rolki tej maty i te dwie rolki powinny mi starczyć na wszystkie cztery drzwi i półkę z tyłu, ale no nie wiem, tak zobaczymy, może ja za dużo tej maty przyklejam, ale nie, raczej nie. To ma być dobrze wygłuszone, żeby ten, żeby ten bas zostawał w środku, a nie na zewnątrz. Znalazłem przyczynę tego hałasowania, co jak pukałem. I zaraz wam pokażę, co to jest. Tutaj mam śrubokręt podłożony. Teraz aż tak nie, nie słychać, może dlatego, że już ciszyłem, zobaczcie. Tutaj jest nieprzykręcona prowadnica. Zaraz latarkę wam zapalę. O, tutaj jest ten yy, taki kwadrat, kwadracik, żeby dociągnąć tą prowadnicę za pomocą śruby. Że nie mam takiej krótkiej śruby, to tu dałem, ile tu jest? Sześć podkładek i muszę tu to wkręcić. Jeszcze najlepsze co, to ta przedłużka się mieści tak, się mieści na styk. Teraz zobaczymy, jak to przebiegnie. No i dobra. Podejście w sumie numer trzy. Bierzemy tą nasadę i zobaczymy, jak to pójdzie. Proszę, żeby podkładki tylko nie spadły. Kurna, jeszcze się cofa śruba. Trzeba coś, coś włożyć. Zaraz kosza trzeba wyciągnąć. Dobra. Teraz nie powinna się cofnąć. O, no. Dobra, ujmiemy dwie podkładki. I teraz próba numer ileś tam. O, tak jakby złapała. O! Yeah! Mamy to. Niech robocze. Luks malina normalnie. Tylko żeby gwintu teraz nie zerwać. Ciekawe, czy się szyba będzie otwierać. Nie, trzeba by zobaczyć, czy się szyba będzie otwierać. Zaraz przyniosę kluczyki. Dobra, zobaczymy, czy, czy działa szyba.
Kur, nawet działa. Ciekawe, czy tu nie będzie... O, a dlatego rysował. Dobra, a jeszcze tu musimy dokręcić. Dobra, jeszcze raz zobaczymy. Dobra. Może nawet lepiej niech ten, niech tak trochę, niech będzie trochę luzu, to w razie czego szyba pracuje i będzie luz i się będzie samo naprężać. Okej, to mamy to załatwione. Teraz ta część. Tu już nam nic nie chrobocze. W miarę. A jeszcze tutaj te, te pół uzupełniać. No to dobra, pół uzupełniam. Jak już będzie gotowa wewnętrzna strona, to yy, biorę się za zewnętrzną. No i dobra, to na razie tyle. Ja jeszcze dzisiaj już nie, bo już jest późno. Jest sobota, to trzeba by trochę odpocząć. Wezmę, przykręcę głośnik, zobaczę jak to, jak to działa, a yy, w poniedzieli, yy, więc yy, po, w poniedziałek wezmę, przynituję to, przykręcę czujnik i yy, dopiero to wygłuszę i dopiero założymy boczek, skleimy i, i będzie śmigać. A, jeszcze tutaj można by wziąć. O, to dokleić. Znaczy, o, pasek taki u góry. No. I dobra. <laughs>